Moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry. Po yy, dłuższej przerwie kłaniam się serdecznie i witam wszystkich gorąco. I spełniam waszą prośbę. Rozpoczynam przejazd. Eee, to znaczy, o, okej. Przejazd się rozpoczął, to znaczy pokazuję wam, jak będzie dzisiaj działała e, aplikacja etoll, bo zainstalowałem ją sobie, bo się okazało, że mój viatoll, który tutaj wisi cały czas na górze, ale będzie dzisiaj zdjęty do przejazdu przez te bramki, które, do których dojeżdżam. E, a mówię tutaj o bramkach w Strykowie. Będziemy sprawdzali, czy działa. Na razie, jak widzicie, to są dwie takie trzy ikonki. E, ikonka, e, ikonka bateria, G P S i internet. Są takie trzy ikonki. E, I one się wszystkie trzy powinny świecić na zielono. Jest kwota w prawym dolnym rogu, kwota przedpłaty trzydzieści złotych. Bateria się świeci na czerwono, ponieważ jest dwadzieścia sześć procent baterii. Zaraz ją podłączę do prądu, ale bardziej zależało mi, żeby wam pokazać, jak działa. Także za chwilkę do was wrócę, jak będę dojeżdżał do bramek. Ładujemy się tutaj i zaraz zobaczymy, czy to wszystko praży, czy nie. Uwaga. No działa, słuchajcie, otworzyła się bramka. Otworzyła się bramka. No właśnie, i teraz człowiek się zapędził. Człowiek się zapędził, ja sobie wjechałem na autostradę, ale zapomniałem, że jeszcze muszę zjechać. No i przed chwilką tu włączyłem dosłownie tuż przed wjazdem e, tą aplikację. No i elegancko zadziałała.